W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
I się boksuje w Spodku. Pierwszy raz będę miał okazję boksować w Spodku. Bardzo się też z tego powodu cieszę. Cieszę się, że partnerem gali jest kompania węglowa, przepraszam. Bo w jakiś sposób też jestem związany, może nie bezpośrednio, ale pośrednio. Mój ojciec pracuje w Nadwiślańskiej Agencji Turystycznej, czyli w spółce, która podlega bezpośrednio pod kompanię węglową. Gdzieś tam jakoś też czuję się przez to związany z tym partnerem. Dziękuję.
Czy znasz swojego rywala?
Tak, oglądałem już kilka jego walk. Jest to niski Amerykanin, czarnoskóry, zawodnik, który ma bardzo dobrą passę ostatnio, wygrywa wszystkie walki. Na pewno przyjedzie tutaj walczyć i wygrywać, także będzie przez to ciekawsza walka.
A to jest ważna walka dla ciebie?
To jest bardzo ważna walka, ponieważ ona spowoduje moją walkę, że tak powiem, w przyszłości o Mistrzostwo Świata. Ta walka da jednemu z nas możliwość walki o Mistrzostwo Świata, o pozycję numer 1 w rankingu IBF.
Jak trenujesz?
Trenuję bardzo ciężko, od lipca jestem w mocnym treningu. W tym momencie już rozpocząłem sesję sparingowe, jest to ostatni etap przygotowań, tydzień już sparuję. Zostało 3 tygodnie sparingów, potem ostatni tydzień już taki luźniejszy, żeby złapać świeżość, odpoczynek, no i koncentracja na walkę.